Siemanko, witam we wtorek. Słuchajcie, ja zaczynam od tego, żeby sobie zmierzyć, ile z tej strony nam będzie wystawał ten struktonit. Przyniosłem tylko w razie czego tą dachówkę, żeby sprawdzić, jak tu jest, czy to idzie, będzie szła nam do równa. Czekajcie, to będzie tak. To będzie tak. To będzie coś takiego. Nawet wyżej mógłby ten struktonit iść, ale chyba będziemy go bić na równo z łatą. Bo z tego, co rozmawiałem z Mateuszem, teraz tu jestem w kontakcie też cały czas, a on jest parę kroków do przodu, jeśli chodzi o budowę, więc trochę się wspieram tym i tak wstępnie myślałem, że koło te 35 mm będzie wystawał nasz ten struktonit tutaj z tego co wygląda, to zaraz zobaczymy, żeby to miejsce nie na podbitkę było i żeby też trochę było luzu. Powiedzmy, że tak oto jest. Na równo będzie dobrze, będzie się czego trzymać w każdym razie wtedy. No chodź tu, kurde, wystaw się. A, Kacper wjecha do ciebie już leci, także dzisiaj została wysłana. Jakby co, niedługo będzie u ciebie. Kurde, ciężko mi tak przetrzymać jest, leci to w dół pierdzielone. No na podstawie tego zrobimy tak samo. Ile tu jest? Mamy na równo 38 mm. Słuchajcie. Gadałem tu z Mateuszem, jak u niego zrobili 40. 20 na podbitkę liczmy i 20 lekko będzie zasłonięte, więc chyba tak też zrobimy. Ok, piła ustawiona. Słuchajcie, będziemy próbować teraz. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy coś w ogóle z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że tak. Tylko pytanie, jak będzie się szybko tępić ostrze, nawet jeśli mi się to uda. Spróbuję. Słuchajcie, jest elegancja, mi się wydaje, tylko nie wiem, czy nie będę musiał iść po maskę, założyć sobie i ich naciachać, tylko nie wiem też, ile ich muszę naciachać. No ale na pewno na początek z 20 sztuk czy coś i tak rozkminiam, że zacznę sobie chyba od tej, będzie mi łatwiej, jak mam tu rusztowanie, żeby było wiadomo, o co chodzi. Wymyśleć sobie jakieś ustrojstwo, żeby to ładnie też równo szło. No bo sznurek można by było niby puścić do sznurka to robić. Słuchajcie, montuję sobie ustrojstwo takie, które wydaje mi się, że mi pomoże właśnie w kręceniu tego struktonitu, żeby to było równo do linii. Nie jestem tego na 100% pewien, ale spróbuję. Wydaje mi się, że powinno zadziałać.
Dobra, i takie coś sobie tu przykręciłem. Teraz założę sznurek za winkielek, tam pójdę na drugą stronę, zrobię to samo. I będziemy mieli wtedy puszczony sznurek pod ten struktonit. Tak mi się wydaje. No zobaczymy, może trzeba będzie coś tam przykręcić, tego wkręta, zmienić pozycję albo coś, ale wydaje mi się, że powinno to zagrać. Tu dałem trochę większy wymiar, żeby trzymać sobie odstęp od tego, nie? Od struktonitu luzik po prostu, żeby to się nie zaczepiało, nie? Coś się z tym nie działo. Gdzie mam drugi tutaj? Idę z drugiej strony zrobić to samo. Zobaczymy, czy to podejdzie. Tak stwierdziłem, słuchajcie, że zrobię zakład co 10, co po 50 cm, czyli 10 tylko będzie zachodziło. Tu nie ma potrzeby, żeby zachodziło więcej, a to będzie w sam raz 50, to będzie miejsce naszego haka na rynnę, więc to w sam raz wyjdzie, kurde, jak powinno. Taką mam przynajmniej nadzieję, no zobaczymy. Dobra, to próbuję. Jeszcze sobie tu wstawiłem na narożniczku kawałek tego, żeby było na 100% zakryte. Nawet trochę dalej jeszcze wysunę, delikatnie, że tam z milimetr dwa było niżej. Tutaj mamy, tu mamy, tu mamy, tu mamy. I tak, żeby nie dotykać sznurka, spróbujemy to przylutować. Najwyżej będziemy ściągać z powrotem. Nie no, żartuję, nie przewiduję tego ogólnie. Cyk, raz. Tak sobie przyłapię, żeby już mi nie odleciało nigdzie. A jak tam milimetr się przesunie, czy coś, to też nikt nie będzie z tego powodu jakoś płakał. Bardzo. Dobra. Mamy ten pierwszy i teraz to by musiało ładnie dobijać. One tak nie chcą tak fajnie wchodzić. A to mi już spadło tamto, ale dobra, to nie problem. O kurde, telefon do mnie dzwoni, dobra. To się odezwę zaraz. Dobra, zaznaczyłem tu sobie 10 cm. Mniej więcej. I teraz tak rozkminić, gdzie dawać te nasze... Jak one się nazywają? No tak trochę odstaje tutaj, nie? Powiem wam, że to pieje trochę mi. Tak oby to dał, żeby to ładnie przytrzymało. No chyba dwa tu podejdą i jeden gdzieś tutaj musiałby być. Tak naprawdę, żeby to miało ręce i nogi, żeby też to nie odstawało nam, żeby nie było lipy jakiejś zaraz, kurde. No tak, tutaj o, na końcu. Raz, dwa, dobra. Na wiercę i zaraz zobaczymy. Dobra, dobiłem sobie kolejnego, słuchajcie. Przyszły mi gwózdki inne, trochę są cieńsze i mniejsze główki mają, więc też nie będą łatwiej wchodzić w to drewno. No i co? Tutaj zobaczcie, jak to wygląda. Taki o jest luzik, co prawda. I tak rozkminiam, żeby nie wiercić tutaj od razu, tylko tak zrobić. Zróbmy to od razu może i będzie to łatwiej do rozkminienia.
Jeśli dobrze mnie rozumuję, zobaczymy, czy tak to wyjdzie. No trochę będzie więcej zabawy z montażem, ale... Czyli tak, tego nie dajemy, dajemy tylko... No dupa i tak byśmy musieli dać te dwa tu na końcu gdzieś. Ale tak to sobie nie ustawię też. A może da radę, zobaczymy. A teraz jakbym go sobie przyłożył tutaj, przykładowo, ustawił go do sznura. Gdzie ty jesteś, dziadzie? Tutaj, o, mam dyszkę. A ten tutaj za wysoko, dobra, cyk. I cyk. I teraz przez te dwa od razu sobie przewiercił. I teraz tutaj przylutował gwoździa. Może to będzie lepiej trzymać w tym miejscu. Zaraz zobaczymy, zaraz dobiję tego i się wszystko wyjaśni. O, tu się opuszcza też sznurek. Za to przypilnować. I teraz tak, też tu się garbik robi, nie? I ciekawe, ale przy pasie nadrynowym nie powinien przeszkadzać, mam nadzieję. Nie powinno tu się raczej z tym nic dziać, bo tego nie rozkminiłem. Mogłem jeszcze klucze tak naprawdę dać. Dobra, mamy tutaj. Tu jest git, chodź tutaj, kurwa. Początki to. Wiadomo, jak już się rozkminie, to będzie szło moment, to. Dobra, tu byśmy mieli i teraz tego tutaj dobiję przez dwa. No i co? No jest, jakaś tam szpareczka niby jest, ale tu jeszcze dolnego damy. Do góry nie poleci, haki też przyjdą, swoje też dociągną. Będę musiał je tylko usadowić jakoś normalnie. Dobra. No i co? No lekki luzik jest, co prawda, no ale wydaje mi się, że to nie będzie jakiś istotny i tragedii z tego powodu nie będzie. Dobra, to tak, teraz jak to z dołu wygląda? To też inaczej będzie wyglądało. No tak o, na wprost. Tak jak chciałem. Trzeba wziąć pod uwagę też, że dużo będzie, jak to się nazywa, że no, że rynna dużo też zakryje, także z tego struktonitu nie będziemy aż tak też wiele widzieć, nie? No i co? I lecę na przerwę, jakiś obiad szybki. I lecę po przerwie tu, zobaczymy jak te skosy, co tam się uda z tym rozkminić. Objechać to i może na drugą stronę przejść. Zobaczymy, co dzień przyniesie, jak to się uda, ile mi tych kawałków też pójdzie. Na razie uciąłem 20, tak po kolei będę docinał później, żeby to był w stanie w miarę wymierzyć, żeby nie naciąć za dużo i później nie wiadomo co, jakie tam problemy później będą. No dobra, to co? Biorę się w takim razie i lecę na obiad.
I dobra, dojechałem tu do końca. Chyba trochę będzie mniej jak 50, tu ze 40 cm. Równe 4 dychy, czyli 20 krócej. Nie powinno to przysporzyć problemu chyba zbyt dużego. No nie będzie symetrycznie, no będzie końcówka mniejsza. No. Mógłbym to rozmierzyć tak naprawdę, żeby to wszystko było co do tego, ale wtedy musiałbym ciąć końcóweczkę tam. Na pewno nie byłoby oryginalnego cięcia i czy to ma taki sens naprawdę wielki? Chyba nie raczej, więc zabieram się teraz za co zrobienie? Docięcie na 40 cm kawałeczka. Idę tylko po kątówkę. Utniemy tu i będziemy rozkminiać nad tym skosem. Jeszcze informacje z hurtowni, jest już płytka klinkierowa, także fajnie się wszystko zgrywa. Do odbioru chyba mam krzyżyki też jutro w impoście. Dzisiaj przyjechał już ten, do czapy ten kurde, no turbowent. Farba też jest, więc nie wiem, czy dzisiaj jeszcze nie przygruntuję na raz, chociaż nie, muszę ją pierw wywiercić. Ale może też to zrobię. Wywiercić trzeba będzie tą dziurę, kurde, w tym. Zobaczymy, jak z czasem zejdzie, chociaż żeby tą stronę w struktonicie zrobić. I wtedy może bym się przeniósł na właśnie na zrobienie dziury w czapie. Zagruntowałby ją całą, na raz by ją już machnął kolorem. I już by sobie wyschła jutro na drugi raz i będzie gotowa, żeby wrzucić. Coś poleciało, okulary. Wiatr płata figle. Dobra, cyk. Teraz drugi. Żeby tu wszystko się zgadzało jak trzeba. I też tu mogę dać tylko u góry. Nie za bardzo jest opcja, żeby tu cokolwiek pokombinować. Zobaczymy, czy tak się będzie trzymać. Krótszy kawałek, więc powinien. Nie mi to, kurde. No i siedzi. No i dobra, mam docięty ten skos. Tak on by wychodził tutaj. Nie inaczej, tylko muszę sprawdzić tutaj, czy ten zakładzik jest ten sam. Gdzie jest metrówka? Tutaj mam, zostawiłem. Jakby to ciachnął, tak? Bo to troszkę poniżej tego powinno wyjść. Nie? Tak naprawdę, bez jakichś tu większych różnic. Trochę tutaj. Powiedzmy.
Tak jest. Tak by to było. Więc teraz nawiercić i przybić. No i tu też tylko mogę dać. Tu też jakaś blaszka będę musiał dać w drugą stronę, bo inaczej nie zrobimy tego. Ale mam na to jakiś plan. Zobaczymy, czy ten plan będzie dobry. Słuchajcie, zrobiłem to, ale nie wyszło mi to symetrycznie, bo mi się wydaje, że ta linia powinna tu być trochę dalej. Żeby to miało sens. Ten dystans, żeby był równy temu dystansowi dolnemu. Nie będę na razie tego ruszał, mi szkoda. Zobaczę, jak to wyjdzie, na razie nie będę tu dobijał na razie tego. Zobaczę, jak mi zostanie, ale nie będę, zobaczę przecież, co ja pieprzę, nie zobaczę nic. Nie wiem, czy to zmieniać, czy to zostawić tak jak jest. No bo mam tu różnicę, a to na chwilę przełożyłem, żeby wam pokazać, o co mi chodzi mniej więcej, jak wykończenie tego planuję zrobić. No tu mam 40, a tu mam 50. To musiałbym o 5 cm naprawdę przesunąć to dalej, żeby to wyglądało bardziej symetrycznie, ale czy też będzie to wyglądało bardziej symetrycznie, to ja nie sądzę. Bo tu i tak będzie dłużej wtedy. Tu nam się nie będzie zgadzać, to zawsze będzie wyglądało tak, tak jak będzie. Zostawiam tak. A o co mi chodzi z tym? Zobaczcie. Taką blachę będę chciał dogiąć, ale żeby był głębszy ten pas. Przykładowo jak tu rynna będzie dochodziła dotąd, no to trochę może większy kąt tego pasa i pierw nabić coś takiego. Tutaj powiedzmy dotąd gdzieś, żeby też nie było tu takiej jebitnego kawałka pokazanego, a później drugi kawałek będzie tak jakby w drugą stronę, czyli tu będę dwa kawałki blachy będę musiał użyć, żeby to tu moim zdaniem wyglądało jak należy. A czy tak będzie, to wszystko też jest kwestią gustu, bo mi się może podobać, jak ktoś inny powie, ja pierdzielę, co on tam odwalił za manianę, nie? Także różnie to bywa. I teraz drugi znowu kawałek to będzie coś takiego, kawałek blachy, ale jeszcze pod większym kątem on będzie. To będzie blacha wygięta dużo, dużo więcej, tak jakby praktycznie pod kątem prostym, czyli jedna będzie wychodzić w tą, sobie tu zachodzić lekko, przykrywać ten pasek, żeby to tak nie było jak jest, a druga będzie właśnie coś takiego, tylko jeszcze mocniej dogięty i będę musiał ją wymalować też w środku, żeby tam gdzieś z boku nie było widać tu jej tego szarego koloru. I taki będzie plan. I tu będzie łapało z tej dachówy nam deszcz i będzie rzucało nam w tą rynnę. Taki jest plan. Czy to się uda? Zobaczymy. Mi się wydaje, że się uda. Dobra, koniec tych wywodów. Biorę się za tą stronę teraz. Pewnie mi nie starczy. Ta, bo co mi zostało? Jeden kawałek tak naprawdę mi został, więc muszę naciąć znowu 20 natnę. No i będę się odzywał powoli do przodu. Jedziemy z tym.
Jestem z powrotem, słuchajcie, i tak teraz mam rozkminę, miałem, byłem kawulca sobie zrobić jakiegoś. Kurde, że nie da się po całości polecieć tak, żeby jakby kontynuować ten sam ciąg tych przełamań. Dlatego tu będzie na odwrót, ale tu dalej polecimy znowu tak samo jak tu i dzięki temu tamten winkiel wyjdzie nam normalnie. I teraz zastanawiam się, że po drugiej stronie czy nie odwrócić tego systemu po prostu, żeby ta strona, czyli tam od wejścia od domu szła równo, czyli tak jakby ten zakład będzie sobie szedł tak samo i tutaj, jak i tutaj, i później jak tam. Chyba z tamtej strony tak zrobimy, będzie trzeba odwrócić po prostu na tamtym. Mogłem też tu tak zrobić, co prawda, ale no teraz już za późno. Czyli w tamtą, tam będzie szło inaczej, tak jakby szło dookoła i zawijało się w tamtą. No i trudno, nic nie poradzimy, tak samo będzie musiało być już na garażu i w tą samą stronę zrobimy w tamtej stronie na garażu. Czyli tak jakby szło sobie dookoła z tym przecięciem tutaj i z przecięciem na winklu na tamtej stronie tam. Trochę to, no nie ma innego wyjścia tak naprawdę, no inaczej nie zrobimy, no bo lipnie by to wyglądało, jakby wyglądało to po pierwsze, a po drugie, żeby nie spełniało swojej roli, jakby tam jakiś deszcz zaciekał, czy jakaś coś, to wchodziłoby pod, no a nie o to chyba chodzi, przecież nie po to to też chyba robimy. Co prawda nie weszłoby tam nic chyba, ale no niech będzie jak powinno, no. Dobra, czyli tu mi tutaj teraz podejdzie. Zobaczcie, idealnie na równo teraz, także to jest wszystko zrobione tam jak trzeba. Tylko teraz, żeby sznurek puścić, to ja bym potrzebował to trochę. No właśnie, to jest ciutki za wysoko, naprawdę. Za nisko znaczy się, czyli muszę to lekko skrobnąć. Albo nie, zrobię to po wszystkim. Dobra. Zrobię to po wszystkim, teraz nie ten. I będzie też dobrze. Słuchajcie, a co jeszcze? Co do ręki, czuję poprawę. Nie chcę chwalić dnia przed zachodem słońca, ale czuję poprawę. Co prawda boli jeszcze, uważam, staram się uważać. Ale może to, że te kurde, takie prace trochę miałem teraz luźniejsze. Co tu się wydarzyło? A, to trochę to jakoś dopomogło, więc spoko. Teraz na tej płytce też nie będę tego jakoś forsował. Wydaje mi się jutro. Później znowu struktoni. Nie. Jak płytka będzie, to czekajcie, nie, z klonczyką i będę mógł to ołacić do końca już. Wtedy, żeby jak to szło z koleją jakoś. I żeby już nie zaciekało do środka, żeby tam było też bezproblemowo. Dobra, mam tu. Puszczamy z tamtej też. Puszczam sznurek i lecimy z tym po prostemu. Zobaczymy, jak tu też wyjdzie z docinką. No ale nie ma na to zbytnio wpływu jakiegoś wielkiego. Jak wyjdzie, tak wyjdzie i tyle.
Okej, baterię mi wcześniej rozwaliło, rozładowało. Słuchajcie, tak to będzie mniej więcej wyglądać. Na samym tu winklu tak naprawdę tego przetłoczenia to będziemy montować, bo zobaczcie, przyjdzie tutaj ta blaszka, ten kołnierz, on będzie mniej więcej coś takiego. Także to będzie bardzo blisko ogólnie naszego spalinowego, ale to nie widzę w tym problemu, bo to przecież tylko wyciąga te ustrojstwo, powietrze nie wpycha, więc nawet jeśli tu, nie wiem, tu jakieś tam spalinki będą sobie gdzieś przechodziły, to i tak to będzie wywalane, to nic tam nie wejdzie do środka, więc tak to się przedstawia. Biorę się za wiercenie tego, jakieś wierteło, tylko trzeba sobie zrobić pilota. Gdzieś chyba przyniosłem, czy nie? Tak jest, mam. Mam nadzieję, że w miarę spoko będzie to szło, zobaczymy zaraz. No i wiercimy. Co my tu mamy za wiertło? Obojętnie, jakąś mniejszą. Oby jakieś w miarę ostre było. Zobaczymy, jak to będzie szło. A tutaj skończyłem. Skończyłem i tu ten detal na łączeniu tych dwóch. Będzie zabawa z tym na pewno, żeby to ładnie wyprowadzić. No i co? No i chyba będzie spoko. Gdzieniegdzie tu mi któreś się ruszają jeszcze, ale to przy rynnie, bo co 50 liczyłem haki, więc przy rynnie mam nadzieję, że jak to dociskał, to to elegancko się w tych miejscach podociska i będzie ok. No zobaczymy, jak to wyjdzie. O kurde, żeby nie biło tylko. Dobra, mamy to chyba. Wydaje mi się. O, właśnie tak to miało być. Wejdę z tym na stół teraz sobie, żeby to zagruntować całość. Nie wiem, która jest godzina, czy ja jeszcze dzisiaj to... Kurde, za 10 siódma. To chyba już jutro to pomaluję, a dzisiaj tylko zagruntuję. Tak, mat. Dobrze było to obdmuchać, kurde. Sprężarą. No tak to mi się nic do tego nie przyczepi tak naprawdę. W ogóle to ta deska mi jest tu niepotrzebna. Zobaczmy tylko, jak to podejdzie.
Tutaj tak. I tutaj to tak o będzie gdzieś. W środku, tak żeby było. Coś takiego. No inaczej nie będzie. Trzeba to ładnie wkleić tylko i będzie grać gitara, wydaje mi się. Wezmę trochę tu ogarnę, odkurzę to i postawię sobie to na jakichś deseczkach dwóch chyba. Czy miał też dojście od boku, tu droga, bo tam też dół trzeba będzie przemalować, więc trochę tu ogarnę i jeszcze się odezwę. Dobra, gruntuję czymś tam, z Cekola mam jakiś gruncik, więc przelecę tym i na dzisiaj będzie koniec, bo kurde, 19 godzina się zrobiła i tak, i tak. Nie wiem, czy zdążę dzisiaj jeszcze przelecieć jakiegoś tego, jakąś warstwę, jak szybko to mi podeschnie, podciągnie ten gruncik, on długo nie będzie raczej ciągnął, ale no nie wiem, zobaczę, bo jeszcze muszę skosić trawę. A jak na razie to jestem daleko, daleko. Jeszcze trzeba trawę dzisiaj skosić, więc mogę nie zdążyć. Jak coś to jutro, zanim cokolwiek zacznę robić, to wezmę i ten. Przelecę na raz i później może na drugi raz przelecę jak ten. Jak to się nazywa? Jak wrócę i zobaczymy. Może pierw położę płytę, a może bez płyty zacznę kłaść te płytki. No zobaczymy jak to. Jutro się plan obmyśli. Dobra, uciekam. Na razie pozdróweczki, do jutra. Cześć.